Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii pierwszej z gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku zajmę się zwożeniem bel słomy z pola i zrobię to w tradycyjny sposób, czyli po prostu mam tutaj e, lawetę na bele i po prostu będę je e, ładować przy pomocy tego ładowacza e, teleskopowego, oczywiście ze specjalnymi e, widłami do bel. Dobra, więc mam dużo roboty, więc od razu przystąpię właśnie do pracy. W sensie tak, załaduję tą lawetę i raczej pojadę tam na gospodarkę te bele sprzedać w tym odpowiednim miejscu, gdzie się je sprzedaje. Nie zarobię dużo, ale też po prostu tych bel nie potrzebuję, bo ja naprawdę mam mnóstwo słomy do ścierenia i do karmienia dla krów. Dlatego te bele, ile załaduję tutaj na tą jedną lawetę, pojadę sprzedać, a resztę bel już zbiorę przyczepą samozbierającą i wtedy może tamte bele zawiozę tam obok krów. No ale mówię, mam ich tam dużo, więc mogę sobie spokojnie sprzedawać i nic się nie stanie. Dobra, tak więc taka będzie moja, takie moje będzie zadanie na dziś, w dzisiejszym odcinku. Ale jest dużo do pogadania w dzisiejszym odcinku, bo wydarzyła się bardzo duża, bardzo znacząca rzecz w świecie Farming Simulatora, jaką jest ujawnienie pierwszego zwiastuna oraz pierwszych konkretnych informacji o Farming Simulatorze siedemnaście. Jest to niewąt-, było to niewątpliwie duże wydarzenie w minionym tygodniu i dlatego oczywiście teraz jeszcze będę musiał poświęcić trochę czasu w odcinku, żeby jeszcze coś dodatkowo na ten temat tego wydarzenia powiedzieć. No więc tak, jak zauważyliście, na pewno większość z Was zauważyła, że na moim kanale pojawił się specjalny filmik właśnie z okazji ujawnienia tych informacji oraz zwiastuna o Farming Simulatorze siedemnaście, w którym właśnie było widać, jak leci ten zwiastun gry, plus dodatkowo mówiłem pierwsze takie konkretne informacje, jakie się o grze pojawiły. Ja je tutaj może omówię mniej więcej jeszcze raz. I jeżeli ktoś jeszcze nie widział na przykład tego mojego filmiku, w którym właśnie jest ten zwiastun gry i ja mówię pierwsze informacje o tej właśnie grze, to niech zajrzy do opisu do filmiku, tam ten filmik się znajdzie.
E, no i to było naprawdę duże wydarzenie właśnie to ujawnienie tych informacji, więc musiałem zrobić jakiś właśnie specjalny filmik właśnie w postaci tego filmiku z informacjami. No i teraz na odcinku, chyba cały odcinek będę teraz gadać o tym, o tym Farmingu siedemnaście, bo no tamten to był taki, kurde, jak ja wziąłem w ogóle te bele, co ja robię, muszę jeszcze raz je załadować. E, bo tam to był taki właśnie odcinek informacyjny, krótki, e, zrobiony na szybko, a teraz mam cały odcinek, żeby sobie pogadać właśnie o Farmingu siedemnaście i to e, mam zamiar e, uczynić. E, tak więc po pierwsze, pokazano właśnie pierwszy zwiastun, to właśnie z okazji targów E trzy, e, pokazano pierwszy zwiastun tej gry, ale e, część osób być może nie słyszała tego, co e, powiedziałem w tamtym filmiku informacyjnym. Po prostu ten zwiastun, co pokazali, to nie był gameplay. To nawet w ogóle nie miało przypominać gameplayu. E, to był po prostu zwiastun prerenderowany, czyli C G I, czyli no, wykonany po prostu komputerowo. On nawet w jednym procencie nie zawierał, właśnie to był zwiastun wygenerowany komputerowo, oni nawet w jednym procencie nie zawierał gameplayu. Więc jak były na przykład komentarze, chyba z tego co pamiętam, że i tak w realu będzie wyglądać gorzej, no to oczywiście, że będzie wyglądać gorzej. Tak to jest, słuchajcie, w grach, że bardzo często gry mają właśnie takie zwiastuny te prerenderowane, takie te C G I właśnie wygenerowane komputerowo, które nigdy nie wyglądają tak samo jak prawdziwy gameplay, bo taka jest zasada. Gra to jest gra, a to co... To jest coś jak na... To jest, tego typu zwiastun jest coś jak na zasadzie efektów specjalnych w filmach, czyli one są zrobione komputerowo. Tak samo ten zwiastun był zrobiony komputerowo, w sensie no... Yy, tam nie było właśnie ani sekundy gameplayu i z reguły tak to jest z tymi zwiastunami w C G I, że one później już gry po premierze ich nawet często w, w ogóle nie przypominają pod względem graficznym, bo nie jest taka zasada, więc to nie ma sensu pisanie komentarzy w, sensu, w sensie nasze komentarze typu a i tak będzie już po premierze gra wyglądać gorzej. No bo będzie, bo to był zwiastun właśnie prerenderowany, więc to jest oczywiste, że gra będzie wyglądać gorzej. Dlatego właśnie niestety, to tak samo jak było z Farmingiem piętnaście, tam również na targach E trzy pokazano zwiastun z tym kombajnem Ponsse, jak, ścier-, jak ścina drzewo. I to też był zwiastun prerenderowany, no bo przecież piętnastka tak nie wygląda jak na tym zwiastunie, bo no bo nie miała prawa tak wyglądać, skoro piętnastka to jest właśnie gra generowana, grafika generowana na żywo, tam był zwiastun prerenderowany. A też czytałem tam komentarze pod tym zwiastunem piętnastki, że przecież gra i tak tak nie będzie wyglądać, albo że zwiastun taki, a gra wygląda jak gówno, coś tego typu, no bo to, to tak jest z tymi zwiastunami. Zobaczcie sobie zwiastuny na przykład Assassin's Creed'ów, te pre-, prerenderowane C G I, a jak wyglądają właściwe gry, no bo to tak jest właśnie reklamowane w tych czasach. Często tego, o kurde, często tego typu zwiastuny są tworzone, ale one nigdy nie prezentują tej, e, gry, e, tego poziomu graficznego, jaki będzie, e, w grze. Bo te zwiastuny w ogóle nie są z reguły tworzone na silnikach gry. No jeszcze, no super, zaczęła się staczać. No i gdzie ona się potoczy? Dobra, tak się rozgadałem o tym zwiastunie, bo to była w sumie taka dość ważna rzecz. No ale tak więc tamten zwiastun w ogóle nie zawierał gameplayu. I oczywiście, że gra będzie wyglądać gorzej. Yy, a, jeszcze była jedna, yy, sprawa taka może kontrowersyjna, w sensie wymagania gry. One nie zostały, słuchajcie, oficjalnie ujawnione. One pojawiły się na stronie tego polskiego wydawcy, czyli C D P P L, bo tam też widziałem, że są te wymagania, ale tam było napisane, że one nie zostały potwierdzone przez producenta. I powiem wam szczerze, że nie wierzę, że te wymagania, które są podane na C D P P L są prawdziwe, bo one są zwyczajnie za niskie. Ja rozumiem, że te farmingi to nigdy nie były gry, które graficznie jakoś zachwycały czy wybijały się ponad przeciętność, ale takie, te, ta specyfikacja tam podana to jest dla gry sprzed jakichś chyba trzech lat albo czterech może nawet. Więc na pewno te wymagania, które tam są na C D P P L, to nie są prawdziwe. Taka jest moja opinia. Nie ma się nimi w ogóle co sugerować. Na pewno prawdziwe wymagania będą wyższe. Jestem tego pewien po prostu. Tak więc to były te dwie takie rzeczy wyjaś-, w woli wyjaśnienia, a teraz czas na informacje. Się trochę rozgadałem. No więc tak, informacje. Nowe marki, ale to było wiadomo, właśnie na tym zwiastunie było widać, yy, maszyny nowych marek, yy, takie właśnie jak Fendt, Challenger, yy, Valtra oraz, yy, Massey Ferguson. Jezu, no to jest coś, te ładowanie bel, jak ja tego nie lubię, to jest jedna z tych rzeczy, które w farmingu robię, nie umiem robić do dziś, bo słabo mi to idzie, strasznie słabo. E, dobra, e, trzy nowe uprawy mają być, aczkolwiek później w oficjalnym opisie tej gry na stronie Farming Simulatora nie było nic, nie było słowa o nowych uprawach, to tylko było chyba taki news z targów E trzy. No więc mamy trzy nowe uprawy, słonecznik, o tym było wiadomo wcześniej, e, ale również, e, soja oraz rzodkiewka oleista. To jest dość ciekawe, nareszcie dodadzą nowe uprawy, bo, bo w piętnastce nie dodali żadnych.
Więc to mi się podoba, że, do, że do, dodadzą właśnie nowe uprawy. E, mają być nowe zwierzęta i raczej chyba najprawdopodobniej po prostu będą to... Znaczy mają być nowe, nowe zwierzęta i hodowlane i będą to świnie, słuchajcie. I to jest ciekawe, hodowli świń również nigdy nie było, właśnie, bo zbytnio ja sobie nie wyobrażałem, jakby to miało wyglądać i szczerze mówiąc do dziś sobie nie wyobrażałem, jak będzie wyglądać ta hodowla świń. No ale to zobaczymy w grze, podobno ma być rozbudowana ta hodowla tych świń, więc liczę, że będzie właśnie fajna, że... Bo właśnie w piętnastce i w trzynastce w sumie też zwierzęta takie moje, które się, którymi się głównie zajmowałem, to były krowy. Bo nimi się trzeba było najbardziej zajmować, najwięcej, w porównaniu do owiec czy kur. No ale widzę, że w siedemnastce będzie troszeczkę inna alternatywa w postaci, znaczy będzie alternatywa w postaci właśnie świń i to bardzo dobrze. Wreszcie jakieś nowe zwierzęta dodadzą, bo trzynastki są te same i to nawet niezmienione. Co tam jeszcze? A właśnie, ma zostać dodana możliwość wyboru, jak zaczynamy save'a, czy chcemy grać mężczyzną, czy kobietą. I to, to już było dla mnie trochę ciekawe. Znaczy w grach teoretycznie to nie jest nic nowego, w których się tworzy postać, czy chce się grać mężczyzną czy kobietą, ale akurat w farmingu to czegoś takiego jeszcze nigdy wcześniej nie było. Oczywiście ja będę grał mężczyzną, wiadomo, no ale kto wie, jak jakieś y, dziewczyny sobie grają w farminga, będą sobie grały w farminga, to czemu nie mogą sobie wybrać postać kobiecą? Ja w ogóle nie mam z tym żadnych problemów. To na pewno będzie ciekawe, coś nowego, wiadomo. Co tam jeszcze z takich, jakoś mi to teraz wszystko nagle wyleciało z głowy, bo to tak, to był taki szok duży dla mnie ten zwiastun, tej informacji, bo naprawdę na to czekałem od długiego czasu. A właśnie, ma być radio w kabinie. Po prostu będziemy sobie włączać. I mają tam chyba piosenki z jakiej, jakieś tam piosenki z internetu być. Yy, po prostu będziemy puszczać te, włączać radio w kabinie i wtedy jakaś będzie się po prostu lecieć jakieś takie radio chyba, które jest w internecie, bo to ma być takie radio internetowe, ale będziemy mogli wgrywać własne piosenki, więc jak ktoś będzie sobie w farmingu chciał w kabinie posłuchać własnych piosenek, to nie będzie z tym żadnego problemu. Co tam jeszcze? Powróci leśnictwo. To dobrze, ja się lubię tym, lubię się zajmować czasami tym drzewem w piętnastce, więc w siedemnastce wiadomo już, że to powróci, co mnie na pewno cieszy.
Co tam jeszcze? A właśnie, premiera dwudziestego siódmego października ma być. Chociaż kto wie, może się opóźni, nigdy nie wiadomo, ale na razie wychodzi na to, że dwudziestego siódmego października. Na P C, PlayStation cztery oraz Xbox One. I nie, nie wyjdzie ta gra na starych konsolach, bo też się o to pytaliście w komentarzu. Nie, powiedziałem w filmiku, że wyjdzie na P C, PlayStation cztery i Xbox One. No to skoro tak powiedziałem, to znaczy, że nie wyjdzie ani na PlayStation trzy, ani na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Po prostu to już są stare konsole i piętnastka na tych starych konsolach była już dość okrojona, w sensie ograniczona. Mniejsza ilość maszyn, ograniczona właśnie ich liczba, jak, jakie można kupić i mieć na swoim save'ie, więc to w sumie jest logiczne, że siedemnastka już się na tych starych konsolach nie pojawi. A właśnie, ma być duża nowość w postaci modów na konsolę. Pamiętam, że tutaj do piętnastki wyszło coś takiego, bo do piętnastki chyba oficjalni twórcy po prostu udostępnili te mody, które były najlepsze na ModHubie, czyli na tej oficjalnej, tej oficjalnej stronie z modami. Yy, może tam pojechać tym silnikiem? A, dobra, nie, jakoś sobie tak opowożę. No więc yy, nie wiem, jak będzie wyglądało tworzenie modów na konsolę, ale twórcy po prostu powiedzieli, że modding na konsolach się pojawi i tyle. Nie mam pojęcia właśnie, jak to się będzie tworzyć, ale na pewno jeżeli w jakiś inny sposób lekko niż na P C, być może inne programowanie, ale nie jestem pewien. Ale będzie to na pewno jakieś wyzwanie dla moderów, ale Giants na pewno wytłumaczy w jakichś poradnikach, jak to robić. Więc dla konsolowców to na pewno dobrze, że pojawią się mody. Będą mogli sobie ściągnąć, co tam chcą. Na pewno właśnie urozmaici tę grę na konsoli. Co tam jeszcze? A właśnie. Ee, nic nie powiedzieli, ani słowa, nawet najmniejszego, o tym, że ma być jakaś nowa fizyka e, gleby. Nie powiedzieli o tym nic. A przecież to właśnie wygrało w tej ankiecie, która była jakiś czas temu. E, oficjalna ankieta Giant Software, w której się właśnie pytali, co chcemy w następnej części Farming Simulatora, i nowa fizyka gleby wygrała. Więc to już można było być pewnym, że Giant Software tego nie zignoruje i doda w następnej części nową fizykę, ale oni ani słowa właśnie o tej nowej fizyce nie powiedzieli. Ujawnili właśnie sporo, w miarę sporo, w miarę dużo informacji ujawnili, ale o nowej fizyce nic. I to mnie właśnie zdziwiło. Albo trzymają to jako taka, o kurde, trzymają to może jako taki duży news na później, na jakieś pierwsze prezentacje. Albo może to ich przerosło i w ogóle nie dodadzą nowej fizyki, kto wie, no bo jakby dodali, to Tak po prostu wpadło mi do głowy, że chyba by się tym chwalili już od razu, że o, nowa fizyka, realna fizyka gleby, czy coś takiego, że gleba w trzy D będzie, a nie płaska tekstura. No nie wiem, myślałem, że będą się tym chwalić, ale jakoś nic nie powiedzieli, więc kto wie, jak nie dodadzą, to ja już się na pewno wkurzę. Tyle lat czekania. Konkurencja robi tego typu gleby, na przykład Symulator Farmy yy, dwa tysiące szesnaście, czyli Farm Expert, ale właśnie Giant Software, nawet że to wygrało, w, no właśnie, i to wygrało w tej ankiecie, w której się oni pytali graczy, co byśmy chcieli w następnej części i jakby w, nawet mimo to tej nowej fizyki właśnie gleby nie było, to ja już bym się wkurzył, ale nie wiem. To było na razie jeszcze wczesne informacje, mało informacji, na więcej, no kurde, jak ja nie lubię tych bel ładować. Na więcej informacji trzeba będzie jeszcze poczekać. Najprawdopodobniej do FarmConu, czyli do FarmConu, czyli na tą taką specjalną, specjalną imprezę, która się odbędzie, odbędzie pod koniec lipca, tylko i wyłącznie to impreza poświęcona Farming Simulatorowi będzie, czyli taka, taka targi, taka konferencja właśnie związana z Farming Simulatorem. Odbędzie się ona właśnie pod koniec lipca, gdzieś tam w Niemczech i wtedy ma być podobno oficjalna prezentacja Farminga siedemnaście, czyli może się pojawić pierwszy gameplay, jakiś pierwszy zwiastun taki już z gameplayem, a nie z prerenderowanym filmikiem i pewnie pierwsze screeny. No ale mówię, zaintrygowało mnie to, że oni nie powiedzieli nic o, o tej nowej fizyce gleby, bo myślałem, że się będą tym chwalić. To jest niepokojące, bądź co bądź, to jest niepokojące. Ale wam powiem, że ten filmik, co wrzuciłem, ten informacyjny o właśnie Farming Simulatorze siedemnaście, totalnie mnie zaskoczył. Co mam na myśli? Pobił e, chyba, no pobił dość sporo rekordów. E, mianowicie pobił rekord e, wyświetleń w jeden dzień. E, pobił rekord chyba komentarzy w jeden dzień. I pobił rekord e, wyświetleń, nie, co ja gadam, pobił rekord łapek w górę w jeden dzień. E, I to nie, że liczb, znaczy pobił tak, dwa rekordy związane z łapkami w górę. Pierwszy to taki, że rekord łapek w górę pod filmikiem w jednym dniu. I to jeden dzień wystarczył chyba, właśnie, bo aż tak dokładnie nie sprawdzałem, ale chyba w jeden dzień ten filmik informacyjny dostał więcej łapek w górę niż jakikolwiek inny filmik na moim kanale, a niektóre filmiki są już na, wiszą na kanale już dwa, prawie trzy lata. Więc naprawdę wow! Aż się zdziwiłem po prostu, no mówię. Spodziewałem się, że tego typu informacje to będzie taki chodliwy temat, że Że na pewno wiele osób będzie tym zainteresowanych. Ale nie spodziewałem się, że właśnie w jeden dzień pobiję tyle rekordów, aż zwłaszcza z tymi łapkami w górę. No kurde, w jeden dzień zdobyć więcej łapek w górę niż yy, yy, jak rekordzista chyba yy, na, na moim kanale łapy w górę to jest... A w sumie nawet nie pamiętam, bo sprawdzałem, ale mi się myli. Albo filmik yy, z poradnikiem do leśnictwa, albo filmik z powrotem, sentymentalnym, sentymentalnym powrotem do Simulatora Farmy dwa tysiące dziewięć. Który z tych filmików pamiętam, że jak niedawno sprawdzałem, miał sześćset łapek w górę, bo sprawdzałem, który ma najwięcej. I właśnie się zdziwiłem, że ten, te informacje o Farming Simulatorze siedemnaście w jeden dzień zdobyły więcej niż tamte filmiki w rok. Albo prawie rok. Więc to był dla mnie duży szok. Dobra, chyba zrobię tak. Yy, zrobię tak, że tyle starczy chyba tych bel. Resztę, no mówię, chcę tu trochę zostawić, żeby jednak do tych krów troszeczkę ich poszło. Yy, a te pojadę już sprzedawać. No w sumie tak całkiem, całkiem, całkiem ładnie je tutaj ułożyłem. Nie powiem, że nie. Bywało gorzej. Teraz jest całkiem dobrze. Na szczęście w piętnastce jest tak, że jakbym szybko teraz nie jechał, to i tak one nie spadną, więc to jest na plus, bądź co bądź. Yy, dobra, a właśnie. Być może kiedyś w przyszłości się pojawią jakieś komentarze, yy, czy, yy, ben, czy kupię Farminga siedemnaście, czy będę nagrywał Farminga siedemnaście. I t-, takie pytania się mogą pojawić w komentarzach i myślę, że to jest jedno z najgłupszych pytań, jakie można mi zadać. Oczywiście, że kupię Farminga siedemnaście i to na premierę. Oczywiście, że będę nagrywał Farminga siedemnaście, no to, to by było naprawdę głupie pytanie, jakby to się zadał. Kurde, ja nie odpuszczę sobie takiej gry, żeby jej nie nagrywać, no bez przesady. Będę nagrywał i to już być może od dnia premiery. Zależy, ale taki jest plan. A tu jeszcze do dziś leży tabela, co kiedyś ją zgubiłem, no ja nie mogę. Zawsze zapominam, albo nie chce mi się jej wziąć. Co? O! Jak? Przecież one miały nie spadać.
Ja pierdzielę. To gdzie ja pogubiłem te bele? Bo to te na górze się nie trzymają. I one gdzieś poleciały. No fuck. Dobra, już niech gdzieś tam leżą, później zbiorę. Ale ja byłem pewien, że one się będą trzymać, te przyczepy. To te, te cztery, co były na górze, one widocznie jakoś nie są przytwierdzone do tej przyczepy. I musiały pociągnąć jeszcze te tutaj za sobą. Ach, cholera. A, a dopiero zauważyłem to później, jakoś tak w lusterku zauważyłem, że coś mi tu leci. Cholera jasna. Tyle ładowałem, a i tak się chyba z siedem beli spierdzieliło mi z przyczepy. No, super sprawa, naprawdę. Dobra, niech ten stoi tu. Gdzie jest ładowacz? Może je weźmie trochę ich po drodze. A może nie, nie wiem. Nie no, na pewno wszystkich nie da rady ten ładowacz wziąć, za dużo ich tam jest. Dobra, tak więc bardzo jestem ucieszony z tych informacji o Farmingu siedemnaście. Były fajne, aczkolwiek wciąż jeszcze jest mało konkretów. Czekam na więcej po prostu, zapewne jak każdy. No ale mówię, trzeba jeszcze chyba będzie trochę poczekać. Do FarmConu, czyli pod koniec lipca. Dobra, jedną mam. O, to one aż... Kurde, one mi aż tutaj spadły. I że ja tego nie zauważyłem. Cholera jasna, jeszcze tą źle wziąłem. Jak mówię, ja nie lubię tych bel ładować. Nie umiem i nie lubię. To jest jedna z tych czynności, których ja w farmingu nie lubię robić najbardziej. No mówię, czasami trzeba dla urozmaicenia, ale głównie bądź co bądź wolę używać tej przyczepy samozbierającej do bel. Naprawdę wygodniejsza, ułatwia życie. Mniej nerwów, równa się mniej stresu. Właśnie, ma być też nowa mapa w siedemnastce. To raczej było oczywiste, aczkolwiek nie, nie ujawniono, w jakich klimatach ma być to mapa. Mówiono właśnie, że w piętnastce, że przed premierą piętnastki mówiono, że będzie to właśnie mapa w, klima-, w klimatach skandynawskich. No i jest ten właśnie Bjornholm, ale tutaj nie powiedzieli, w jakich klimatach będzie ta mapa. No i na starcie ma być ponad dwieście maszyn. To jest dużo, bo w farmingu piętnaście na starcie było ponad sto czterdzieści, a łącznie ze wszystkimi maszynami w grze, ze wszystkimi maszynami, a tutaj, ze wszystkimi maszynami z D L C do piętnastki wychodzi tych maszyn chyba około dwustu, a w siedemnastce już na premierę ma być ponad dwieście, więc wow, naprawdę dużo. I ma być ponad sześćdziesiąt marek, czyli ponad sześćdziesiąt licencji. No dla porównania w piętnastce jest e, chyba ponad czterdzieści marek. Ponad czterdzieści, może około pięćdziesięciu. E, a w siedemnastce na starcie ma tych marek być ponad sześćdziesiąt. Tak więc mówię, różnica jest duża. Dlatego właśnie twórcy opisują ten Farming Simulator siedemnaście jako największą grę w historii, największą grę rolniczą w historii, no bo wygląda na to, że naprawdę tak będzie. I co ja jeszcze miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć, zapomniałem. A właśnie, cena gry też wzrosła w porównaniu do piętnastki, bo piętnastka kosztowała na oficjalnej stronie Farminga w euro, to właśnie kosztowała trzydzieści euro, a siedemnastka kosztuje trzydzieści pięć euro. Tak samo i przełożyło się to na cenę gry w złotówkach, bo na preorder właśnie chyba piętnastki kosztował, no nie jestem pewien, bo dokładnie nie pamiętam, ale chyba, kurde, nie pamiętam, osiemdziesiąt złotych chyba kosztował preorder, osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt pięć preorder piętnastki, jakoś nie mogę sobie przypomnieć, a preorder siedemnastki kosztuje już sto złotych. O czym, e, oczywiście mówię o wersji na P C. Tak więc cena wzrosła, ale zawartość też wzrosła. No ale ja uważam, że opłaca się kupić i na pewno kupię. Już teraz jestem w stanie powiedzieć, mimo że nie widziałem ani sekundy gameplayu, ale już jestem pewien, że to zrobię. I kolejna bela mi spierniczyła. Dobra, resztę te sprzedam poza odcinkiem, bo się nie chcę denerwować. Tak więc w tym gameplayu to już było wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!